Witamy Państwa w kolejnym odcinku cyklu Gotowanie ze Świętą Hildegardą. Dzisiaj zapytam naszego szefa kuchni, co nam zaproponuje.
Dzisiaj jest coś, z czym się zakochałem, jak to pierwszy raz miałem okazję spróbować. Mam nadzieję, że żona nie będzie zazdrosna, <laughs> ale jest to kuskus orkiszowy. Powiem szczerze, że jak go spróbowałem, od razu bardzo mi przypadł do gustu. Można z tego zrobić wszystko. My dzisiaj zrobimy sałatkę. Sałatkę z migdałami, z pieczonym jabłkiem, które będzie mocno doprawione cynamonem. Do tego będzie szpinak i odrobina kolendry i cytrusów.
No super, jabłko, kuskus, orkisz ulubiony, zboże Świętej Hildegardy. To jest to, co na pewno też Państwu przypadnie do gustu, a na pewno naszym organizmom.
Żeby zrobić kuskus, potrzebujemy wrzątek.
Jasne.
Musimy zagotować sobie wodę, a doprawiamy teraz kuskus przed zagotowaniem. Więc proszę podaj mi cynamon, na pewno chcę.
Oczywiście, cynamon i galgan, czyli mamy znowu ulubioną przyprawę Świętej Hildegardy, która też rewitalizuje nas.
I galgant. Tak, tak.
Niektórzy nawet zamiast kawy ten galgan stosują, jak chcą sobie pomóc.
A trzeba uważać, bo jest dosyć mocny, nie?
Tak, jest dosyć mocny oczywiście.
Cynamonu nie żałować.
Nawet medycyna klasyczna docenia cynamon, ma wiele badań, naprawdę takich w różnych, przeróżnych dolegliwościach, takich współczesnych chorobach przewlekłych. Natomiast trzeba zwrócić uwagę, bo są dwa cynamony, cynamon cejloński, cynamon cassia. I zachęcamy Państwa do używania cynamonu, pewnie, cejlońskiego.
Już pachnie dobrze, nie?
On jest troszkę może mniej aromatyczny od kasji, natomiast ten cynamon cassia ma troszkę więcej kumaryn, niestety, i one mogą szkodzić w dużych ilościach naszym płucom i nerkom. Także zachęcamy do używania cynamonu cejlońskiego, on jest bezpieczny. Jak Państwo robicie zakupy, to łatwo też rozpoznać ten cynamon, jeśli nie jest oczywiście już sproszkowany, bo on jest taki w formie cygar, natomiast taki właśnie ma drobne elementy, czy tak jakby zwinięte cygaro. Natomiast ten cassia ma takie bardzo, no taką korę bardzo twardą, więc widać różnicę. Ten nasz jest taki brązowiutki, piękny taki kolor miedziany, można powiedzieć, nawet podobny do tego orkiszu Rotkorn, czyli najlepszego rodzaju orkiszu, gatunku, do którego Hildegarda nas zaleca.
Kuskus doprawiony.
Kuskus doprawiony.
Ja tu przesypię do naszego naczynka
Ja przegapiłam, czyli masz tu skórkę, tak? Się zagadamy jak zwykle.
skórkę. Dodałem skórkę z i pomarańcze.
Skórkę limonki i pomarańczy, super. No jak to już pachnie, po prostu jeszcze nic praktycznie nie zacząłeś zrobić, a to już pachnie.
A jeszcze nic nie zrobiliśmy, no widziałeś? A tutaj mamy kolejną rzecz, którą przygotowałem trochę wcześniej. Upieczone jabłuszka. Jabłuszko bierzemy takie, jakie lubimy. Najlepiej ekologiczne. Mamy upieczone jabłuszko.
Trzeba uważać.
Ja to jabłuszko sobie teraz rozkroję, ale Wykroję tylko to, co jest jakby twarde i niezjadliwe.
Mhm.
Ono jest takie, nie rozpada się.
No właśnie.
Chodzi o to, żeby ono było trochę takie chrupiące, jak dodamy do naszej kaszy, nie?
To ile czasu je piekłeś właśnie, w jakiej temperaturze?
Wiesz, to jest takie pytanie, które najczęściej zadają. Ile piec? Do miękkości. Dlatego, że każdy piekarnik jest inny i każdy piekarnik działa inaczej.
Mhm.
Musimy pamiętać, że jeżeli ja ci powiem, że masz piec 10 minut, a twój piekarnik będzie bardzo mocny, to
Aha, nawet przy określonej temperaturze te różnice są wyczuwalne, tak?
no to jest różnica w piekarnikach, bo czasami wahnięcie w tych piekarnikach może być różne.
Aha, jasne. Mhm.
To może się okazać, że to jabłko już będzie za bardzo upieczone, albo samo jabłko będzie miększe.
No tak.
Więc to wiesz, to no niestety nie ma jednego przepisu.
No tak, tutaj jest różnica. Mhm.
Gotując trzeba czasami troszeczkę się zaangażować, dotknąć, spróbować. Nie da się zrobić tak z automatu samego wszystkiego, ponieważ produkty są różne, nie?
Mhm.
A pamiętajcie, przepisy kulinarne są tylko po to, żeby się nimi inspirować. Jak zaczniecie w domu gotować później, to nie mówcie, że my tu oszukujemy, tylko po prostu gotujcie do swojego smaku.
<laughs> Gotuje nam się woda.
Gotuje nam się woda. Mamy już zamarynowany kuskus. Musimy tą wodą zalać.
Mhm.
Teraz zalewamy około centymetra nad poziom kaszy, tak?
Centymetr nad poziom kaszy.
Tak, tak, tak.
Mhm.
Tak.
Mhm.
I nie mieszamy tego na razie, nie? Po prostu trzeba zalać. Ja sobie tu ułatwiłem życie i przykryć, tak?
Mhm. On już sam. Pięknie.
Kasza nam się paruje. Robimy teraz sałatkę z tego jabłka. Jabłko też ma fajny kolor, nie?
Tak, tak.
Widzisz?
Piękne.
Odróżowiło nam się, więc to też wygląda apetycznie, nie?
I fajnie właśnie, że jest ta skórka. My też często mamy taki nawyk, żeby wszystko obierać.
Tak.
A te skórki naprawdę mają bardzo dużo mikroelementów, witamin, tak jak dzieciom.
Tak. Jak dzieci.
I też różne papki, tak?
Tak. Też znowu nie kroję w bardzo małe kawałki.
A to właśnie.
Musi być jakaś struktura. My musimy wiedzieć, co jemy, nie?
Mhm. No i to estetycznie wygląda. No.
Tak, tak. Ładnie też można ułożyć.
Już mnie, do tego już mnie przekonałeś. Już widzę, że to zupełnie <laughs> inaczej wygląda.
Tak? Ale obiecałem, że to jeszcze doprawimy, bo samo jabłko jest smaczne. Nie za słodkie, nie za kwaśne.
Mhm. I nie trzeba cukru, prawda? Nie trzeba cukru.
Nie trzeba, nie trzeba, nie trzeba. Ale
Czyli to już jest, jak odejmiemy sobie tego cukru, to już ta nasza dieta będzie zdrowsza.
dodamy odrobinę tego cynamonu.
Mhm. Piękne.
Pomieszamy sobie to wszystko jeszcze.
Pachnie pięknie.
Ale mamy tu jeszcze coś takiego jak pomarańcza.
Też Hildegarda, oj przepraszam, bardzo ceni pomarańcze, właśnie cytrusy, bo mówi, że one pobudzają nasze soki trawienne, czyli cały ten proces enzymatyczny.
To myślę, że tu damy tyle pomarańczy, że cały ten kuskus zostanie zjedzony natychmiast.
Tak, i wiesz, i to też czasami jest takie fajne lekarstwo proste na różne mdłości, nudności, które nas dopadają, na wzdęcia, właśnie owoce cytrusowe, cytrynka, pomarańcza, więc tego się nie bójmy, chociaż może się wydawać, że to nie jest produkt, który Hildegarda miała na wyciągnięcie ręki, prawda?
Mamy pomarańczkę. Teraz wykroimy takie fileciki do tego, tak?
Ale jakieś soczyste.
Ale robimy właśnie to wszystko nad miseczką, bo chodzi nam o to, że ten sok...
Żeby nie stracić tego.
Nie, to jakby dodamy, żeby ta kasza, bo kasza sama w sobie będzie sucha, nie?
Tak.
Więc żeby ona była smaczna, żeby była dobra, to musimy dodać odrobinę jakiegoś właśnie soku. Czy to będzie sok z pomarańczy?
I naturalny, prawda? A nie jakieś syropy, które są gotowe z cukrem glukozowo-fruktozowym, to co nam nie będzie służyło, bo to jest naprawdę ukryty cukier, bomba kaloryczna, a to jest sama natura.
Tak, tak. Tak.
Zobaczcie Państwo, jabłko naturalna słodycz, pomarańcza naturalna słodycz, naturalny sok.
Przygotowaliśmy migdały. Już wiem, że Hildegarda lubi orzechy.
Tak, a migdał szczególnie.
Migdały, migdał szczególnie, tak?
Migdał, orzech włoski szczególnie. Migdał też u Hildegardy wspiera funkcję wątroby, układu nerwowego.
Czy to jest zamacerowane, czy muszę dodać jeszcze jakiś tłuszcz?
Mi wystarczyłoby na pewno, tak.
Tobie wystarczy, więc przekonałaś mnie, nie będę dodawał więcej tłuszczu, ale tu mam kolendrę.
No.
Mamy pomarańcz, kolendra,
Ziół dawaj, dawaj, ile tylko możesz. To jest
tak? Moim zdaniem na pewno świetnie to się połączy.
<laughs> zielenina, kolendra, pięknie.
To też takie listki damy większe, żeby ich jakby, tak, estetycznie.
Estetycznie też wyglądało. Co do tych orzechów chcę namówić Państwa, bo teraz taka powszechna choroba jak Alzheimer, demencja, afazja, no różne są dysfunkcje układu nerwowego, to właśnie migdał będzie nam służył, czyli osoby, które mają z tym problem, już czują jakieś takie zaburzenia funkcji kognitywnych, czyli zapamiętywanie, koncentracja, właśnie 15-20 migdałków dziennie.
A ja jeszcze posiekam trochę selera naciowego do tego, żeby to jeszcze nam dodało jakby takiej chrupkości.
I żeby jeszcze było to lepiej strawne dla nas, to dobrze by było go zblanszować. Informacyjnie.
Pójdziemy trochę na przekór.
Myślę, że Hildegarda też fundamentalistką nie była i jak raz zjemy surowe, to się organizmowi nic nie stanie.
Tak? Ale zamacerowane.
Ale o właśnie, to już jest to.
Surowe, ale zamacerowane.
Właśnie, dokładnie, właśnie w soku. Zresztą właśnie jak podajemy tutaj szpinak czy sałatę, też wystarczy zamacerować w soku z cytryny i to też Hildegarda mówi, że w jaki sposób już to jest przemacerowane, tym bardziej jak to są jakościowe składniki, dobrze dobrane, to tutaj co Łukasz powiedział, ekologiczne, wtedy one mają to bogactwo mikro, makroelementów, bo na przykład w Holandii już są takie badania, że Na najbardziej schemizowanych glebach roślina może wyciągnąć może 4, parę tych składników z gleby, a wiadomo, że my wtedy taką rośliną się nie odżywimy, bo ona powinna mieć kilkadziesiąt, 50 czy 70 tych składników, żeby ona nas odżywiła, to te składniki odżywiają komórkę, czyli jak jest komóreczka najedzona, to i nasz organizm będzie najedzony i zdrowy. Tak. Ale to jest też złudne, że na przykład jak czujemy głód, znaczy to jest sygnał, prawda, który organizm daje. Jak na przykład brakuje nam powietrza, to chce nam się otworzyć okno, czyli to jest sygnał. A niestety jak komórka jest głodna, to nie daje nam sygnału.
Kuskus ma jeszcze jedną zaletę. Robi się bardzo szybko.
Szybkość.
Dlatego to jest też rzecz, która nawet jak nie macie nic przygotowanego, a ktoś was odwiedzi i chcecie go czymś poczęstować, a macie kuskus, to można naprawdę świetną potrawę zrobić
I to jest pomysł, proszę Państwa, właśnie na
w kilka minut, bo nie powiem, że kilka sekund, no ale naprawdę 20 minut i mamy gotową sałatkę, bo my teraz dodajemy pieczone jabłko, tutaj szpinak, ale można dodać dużo różnych innych rzeczy.
kilka minut. Właśnie.
Kuskus na pewno to przyjmie, nie?
Szpinak jest wyhodowany z lebiody, z łobody, przepraszam, ogrodowej, więc też Hildegarda zaleca go, bo mówi, że wspomaga trawienie. Więc na razie Łukasz dobrze czuje wszystkie składniki.
A zobacz, on już nam napęczniał.
Tak.
Jak damy ten centymetr nad, tego nie gotujemy, nie? Tylko przykrywamy i to się nam zaparowuje.
Tak, tak, oczywiście.
Nie rozciapciemy go, nie? On powinien być dobry. I później trzeba po prostu lekko zruszyć i wtedy będzie już można z tego robić gotowe danie.
Czyli
Tak?
ile to trwało? Z 5 minut trzeba mu dać? Ja wiesz, znowu cię będę pytać o ten czas.
Wiesz co, no 5 minut, 5-10 minut, jeżeli to będzie zalane i sobie tam zaparuje, będzie na pewno dobre, nie?
Na oko ty to robisz, ale... Jasne. Myślę, że z czasem wyrobimy w sobie, tak jak ty, takie poczucie, że nie musimy odliczać czasu, ale na razie jeszcze niektórzy, myślę, nie mają takiego doświadczenia jak ty.
Tak? Zmienimy to. Idealnie się zrobił.
Idealnie i wygląda.
Mamy jabłuszko. Teraz tak. Przez to, że dodaliśmy wcześniej przyprawy, dodaliśmy galgan, dodaliśmy cynamon, dodaliśmy skórkę, on już pachnie, on już jest doprawiony. Oczywiście w świecie, gdzie ludzie lubią bardziej słodko, bardziej słono, mogą sobie dużo więcej rzeczy tam dodawać, ale ja bym zaryzykował, ponieważ mamy jeszcze dwa rodzaje naszych migdałów.
Bardziej tak.
Mam całe takie migdały, które wrzucę do środka teraz i troszeczkę jeszcze to doprawię i płatki migdałowe, które pójdą na sam wierzch, nie? I to będzie jak taka kruszonka.
Zdobiło. Wow, super. Ale wiesz, a propos tej mnogości składników, to też Hildegarda nie byłaby zadowolona, dlatego, bo wyobraź sobie, że nasz układ enzymatyczny jak strawi to wszystko.
Tak? Za dużo? Ale to jest dobre. No.
Tutaj myślę, że jest idealna Liczba tych składników.
Czyli nie przesadziłem, tak?
Nie przesadziłeś, natomiast właśnie jak wszystkiego nawalimy, to organizm to musi rozebrać na części pierwsze i coś z tego wyciągnąć. Jak pięknie to wygląda.
Kuskus gotowy, sałatka gotowa. Nie zostaje nam nic innego, jak ułożyć to na talerzu.
Mhm. Widzisz, ja już bym to zmieszała wszystko, a ty widzę
Wiesz, nie chcę tego <laughs> mieszać, dlatego że
ciepłe z tym może?
nie, to będziemy podawać na zimno. Można teraz zjeść na ciepło, tak jak teraz zrobimy.
Aha.
On może oczywiście jeszcze zostawić go i on może nam trochę wystygnąć, ale przede wszystkim to zrobimy taką, wiesz, trochę rozdzielność, nie?
Mhm. Mhm.
Masz kuskus, masz jabłuszko. Możesz spróbować kuskusa, możesz spróbować jabłuszka, a możesz zamieszać sobie na talerzu.
Mhm. No tak, oczywiście. Forma podania. Często my o tym zapominamy, że ta forma podania, czyli cieszenia oka wyglądem finalnym potrawy, jest też bardzo ważna.
Ja wybieram taką, ja bym powiedział, że tłustą kaszę, bo staram się jak najwięcej migdałów dać.
Mhm. Aha, ale wiesz, sam orkisz w sobie jest tłusty. Właśnie Hildegarda mówi, że jest odżywczy, tłusty.
Ale taka, ja mówię, tłustą, taką okraszoną tymi migdałami, nie?
A czy szczypta soli tutaj była, czy nie?
Nie dawałem.
Nie dawałeś, czyli idziemy w słodki deser?
Nie dawałem, spróbujemy, ale można finalnie, bo to też fajnie smakuje, nie?
Mhm. Znaczy słodką sałatkę.
Jak mamy takie rzeczy słodko i na koniec taki szczypta, nie?
Aha. Nuta taka, aha.
Zamacerowana sałatka.
Tak, dokładnie. Już widzę, że nawet się błyszczy, nie jest sucha.
Błyszczy się, tak. Zwracam na to uwagę, bo nieraz Jola zwraca uwagę mi. Więc już teraz wiem, że jak to trzeba zrobić.
No nie.
Na samym dnie to trochę nam spłynęło, tak.
Pomarańcze i sosik, tak.
Chodzi o to, żeby nam to, wiesz, dobrać.
O.
Taka sałateczka jakby troszeczkę dłużej poleżała jeszcze.
Mhm. To by puściło więcej.
Tak, ale my tym właśnie sosem, tu masz cynamon, masz sok, masz tu jeszcze trochę takiej świeżej kolendry.
Ale cynamon, widać, galgan, tak.
Damy na wierzchu, bo to na pewno będzie...
Pomarańcza, pięknie.
Masz trochę świeżej kolendry.
Co ty tam jeszcze masz z tych ziółek? No pięknie.
Co ty masz? Poczekaj.
Wszystko pasuje.
Teraz jeszcze
Płateczki.
troszeczkę tych płatków jako ta okrasa.
Mhm.
Przekonałaś mnie jednak z tą solą. <laughs> Dosłownie raz. Ale nie wiem, czy teraz się nie zdenerwujesz, ale ja odrobinkę dosłownie twoje już wiem, ulubionej tak, oliwy z pestek dni, gdzie to
Ulubione, więc ja się nie zdenerwuję. Tak. Mój codzienny habermus zawsze ma olej dyniowy. Jasne.
odrobinkę, tak, tutaj po wierzchu.
No pięknie. I to nam dopełni kolorystycznie nasze danie. Wygląda jak karmel, Ale wcale tym karmelem nie jest.
Karmelem nie jest. Mamy sałatkę orkiszową z kuskusa.
Tak.
Naprawdę świetny jest kuskus orkiszowy.
Dodałeś omega-3, omega-6, omega-9 właśnie z oleju dyno.
To wszystko dodałem?
To wszystko bogactwo dodałeś, <laughs> tak?
Ja zrobiłem sałatkę z kuskusa z pieczonym jabłkiem, cynamonem i jeszcze tyle rzeczy tutaj dodałem, co Jola <laughs> powiedziała, więc naprawdę super. To masz łyżeczkę, proszę, to łyżeczkę.
O, wiesz co, to ty spróbuj i pokażesz mi, jak się powinno to dobrze degustować.
No dobrze, przekonałaś mnie, bardzo lubię kuskus, więc nie będę się w ogóle opierał.
<laughs> Czyli troszkę tego, troszkę tego,
Ja po prostu już nacieszyłem oczy wyglądem, to teraz sobie po prostu
po kawałku wszystkiego.
wezmę solidną porcję.
Widzisz, żebym ja po prostu nie zrobiła tu żadnego faux pas. A widzisz, o.
Dołożę sobie kolenderkę.
I wszystko razem.
Teraz czekaj, czy się uśmiechnę, czy będę miał grymas.
<laughs> No. No jak z tą solą? Czy miód byłby lepszy, czy sól?
Nie powiem Ci, że w ogóle mi miodu nie brakuje.
No widzisz.
A miałem naszykowany, nie dodałem. A powiem więcej. Zjadłem myszkę i mam ochotę na więcej.
<laughs> No to teraz dawaj, ja też spróbuję, dawaj.
No dawaj, jednak. Tylko z jabłkiem se dziabnij, nie?
<laughs> Dobra, o, tu mi ukroiłeś jabłko.
Z jabłkiem, z jabłkiem. Masz kolendry kawałek.
Wszystkie ten, dobra, żeby ładnie było.
Kawałek kolendry, bo ta kolendra robi tu robotę.
Palce lizać. No to zapraszamy Państwa do przygotowania tak wspaniałej potrawy, a tak prostej, którą można naprawdę w różnych wariacjach serwować, czy na słodko, czy na słono i na szybko przede wszystkim.
Prostej. Tak, bo jak się dobrze zgramy, to w jednym czasie robi nam się kuskus i piecze jabłko.
No właśnie. I fajnie, chrupiące jabłuszko.
Do zobaczenia.
Rewelacja.